INVENTO jest producentem puszek PET z aluminiowym wieczkiem. Naszą przewagą jest na pewno to, że możemy uzyskać różne kształty wedle życzenia klienta. Może być to różne tłoczenie, zdobienie, więc mamy tutaj rzeczywiście w dzisiejszych czasach, gdzie każdy chce się wybić jednak na tle pozostałej oferty konkurencji, oferujemy gotowy produkt, który może już wyróżnić klienta, bądź pod jego życzenie tutaj stworzyć produkty. Naszą przewagą jest na pewno też to, że w dzisiejszych czasach lubimy widzieć, co pijemy, co jemy i nasza puszka to oferuje inaczej niż puszka aluminiowa. Uważam, że to jest bardzo fajny produkt, ponieważ w dzisiejszych czasach wszyscy chcą być fit, chcą być zdrowi. Jeżeli widzą taką lekką puszkę, nie taką ciężką aluminiową, to na pewno już są od razu przekonani do naszego produktu. Nasze produkty są przebadane w niezależnych laboratoriach. Mamy mnóstwo certyfikatów na nasze puszki. Były testowane w Polsce, jak również i za granicą, więc nic tutaj nie szkodzi. Wiadomo, nasze puszki są skierowane tutaj do branży spożywczej. Jeżeli tutaj w branży spożywczej, która jest bardzo rygorystyczna, to się sprawdza, to w każdej innej również. W naszej standardowej ofercie jest 8 typów puszek, 6 pojemności, ponieważ tak jak na przykład puszka 330 ml występuje w dwóch formach, może być na takich kilku nóżkach bądź płaska, ale tak jak wspominałam, możemy na życzenie klienta zrobić różne tłoczenia, różne pojemności, objętości, więc jesteśmy otwarci tutaj na współpracę. Nasza technologia jest opatentowana w blisko 100 krajach. Mamy również spółkę córkę w Stanach Zjednoczonych INVENTO Americas, więc będziemy prężnie działać na kilku kontynentach. W tym roku przenosimy naszą produkcję z Gorzowa Wielkopolskiego do nowej strefy ekonomicznej w Zachodniopomorskim i tam będzie produkcja puszek PET INVENTO. Więcej informacji o produktach INVENTO możemy znaleźć na stronie www.invento.net.pl.